Witajcie na mojej wystawie. Spójrzcie na moje świetliste niebieskie kolory, na wskazówki, które zawsze z precyzją pokazują czas, ale nie zawsze tak było. Moja pamięć nie sięga aż tak daleko jak do mojego początku. Jestem już bardzo starym zegarem. Mówią mi, że nawet z siedemnastego wieku. Moje pierwsze wspomnienie to ciemność, którą czasami rozświetlał człowiek szperający na strychu. Każdy jednak unikat zakręconego i zardzewiałego budzika i dopiero poczciwy drukarz zobaczył we mnie nadzieję. Zabrał mnie do siebie, gdzie już zostałem. Sam w odbiciu nie potrafiłem się rozpoznać. Rdza została usunięta, trybiki naoliwione, a szkło wypolerowane. Poczciwy drukarz miał sprawne ręce, lecz mniej sprawną głowę i zaraz mnie zgubił. Wciąż głowię się nad tym, po co był mu budzik w parku. Wylądowałem w trawie i właśnie tam znalazł mnie magnat, czyli wybawca numer dwa. Nam, budzikom, nie potrzeba wiele. Wystarczy nam drewniana półka i fakt, że komuś pomagamy. Dlatego tak samo dobrze czułem się u drukarza, jak i w Wielkim Pałacu. No może poza jednym faktem, do którego się przyznam. U magnata miałem możliwość spoglądania na kształtną figurę mojej pierwszej miłości. Zaprawdę śliczny był ten wazon. Przeżyłem tam całą wojnę i ze smutkiem wspominam trzeszczące przez bombowce podłogi i strach na twarzach ludzi w moim domu. Ale teraz są to tylko wspomnienia, tak jak i to, że mój pan przerzucił się na zegarek elektryczny, a ja trafiłem tutaj.